Dobry wieczór, dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
Witamy Was bardzo serdecznie. Grażyna Krenig.
I Piotr Krenig.
Bardzo nam miło. Wieczorową porą jest już relatywnie późno, bo około dwudziestej drugiej. Ale zgodnie z zapowiedzią chcielibyśmy dzisiaj rozpocząć taki cykl, dość nietypowy cykl. Zatytułowaliśmy go Rozmowy na szczycie. Rozmowy na szczycie w naszym wydaniu. Wierzymy, że ten tytuł będzie Wam odpowiadał, ale przede wszystkim, że będzie Wam odpowiadało to, o czym będziemy tutaj mówić, czym będziemy się dzielić. I wierzymy, że przynajmniej przez ten okres najbliższych tygodni, kiedy są tak umownie mówiąc wakacje, będziecie chcieli z nami trochę tego czasu spędzić, ten czas zainwestować, jak to powinno się powiedzieć. Ale na wstępie oczywiście bardzo Was proszę, żebyście dali jakiś sygnał życia. Przede wszystkim, czy jesteśmy widziani, czy jesteśmy słyszani, a poza tym, no skąd nas oglądacie? To będzie dla nas takie miłe, taka miła informacja, że rozchodzi się to, czym się dzielimy, gdzieś w przestrzeń, daj Boże, międzynarodową, chociaż tak zazwyczaj bywa. Więc z góry Wam za te komentarze dziękuję. Dziękujemy też Wam za udostępnianie i za to, że będziecie też komentowali to, co tutaj od nas usłyszycie. A chcielibyśmy podzielić się z Wami szeregiem tych treści, które wierzymy, że są dla Was ważne i interesujące, bo tak się zastanawiając nad tym, aby w ogóle powziąć tego typu, nazwijmy to ładnie, projekt edukacyjny, tak, chociaż nie chcę tutaj za bardzo patetyzować, to zadaliśmy sobie pytanie, do kogo w ogóle będziemy te treści adresowali. I prawdę mówiąc, to dość szybko sobie odpowiedzieliśmy na pytanie, kto ogląda to, czym się tutaj dzielimy, czy jak dotąd przede wszystkim czym się ja dzieliłem, a od dwóch miesięcy, od momentu, kiedy wspólnie wyemitowaliśmy <clears throat> live, live, który stanowił wywiad i zapowiedź jednocześnie czerwcowego seminarium budowy biznesu, to był mój wspólny, nasz wspólny live, tak? Wtedy, kiedy, kiedy część z Was poznała tutaj moją szanowną żonę, ale później, kiedy spotkaliśmy się na żywo właśnie ósmego dziewiątego czerwca w Warszawie na seminarium budowy biznesu, to po tym, co się wtedy wydarzyło, po tym jak spotkaliśmy się z niezwykle sympatycznymi, takimi życzliwymi głosami, komentarzami, opiniami, postanowiliśmy poza takimi dziełami typu seminarium czy jakiś warsztat też dodatkowo wykorzystać siłę mediów społecznościowych i podzielić się z Wami tym, co uważamy, że będzie dla Was przydatne.
Pierwszy.
A właśnie tak a propos tego, do kogo adresujemy te treści, no to powiedzmy sobie szczerze, ci z Was, którzy oglądacie to, czym ja się dzielę, czy uczestniczycie w jakichś wydarzeniach, które organizujemy częściowo wspólnie, a wcześniej ja prowadziłem, To robicie to dlatego, że jesteście osobami, które chcą się rozwijać, tak najogólniej można powiedzieć. Są osobami, które nie stoją w miejscu, jesteście osobami, które szukają odpowiedzi na wiele pytań, które prawdopodobnie wiążą się z tym rozwojem. Mówię o tym dlatego, że domniemuję, że ktoś, kto uważa, że już wszystko wie, ktoś, kto uważa, że już wszystko, co mógł, osiągnął, to on prawdopodobnie nie będzie sobie zadawał trudu, żeby w ogóle włączać jakieś tutaj wypowiedzi moje czy nasze wspólne, no bo uzna, że skoro już wszystko wie, to po co ma marnować czas na w ogóle słuchanie kogokolwiek. I oczywiście mówię o tym z przekąsem, bo przecież zdajecie sobie doskonale sprawę, że często takie mniemanie, że wiemy już wszystko, bardzo blisko jest takiej cechy, która nazywa się pychą. No a jak znany slogan, a może nieznany, ale taki slogan istnieje, mówi: pycha kroczy przed upadkiem. Więc domniemując, że jesteście osobami, które szukają odpowiedzi na to, co można zrobić w życiu lepiej, jak można się lepiej w życiu rozwijać, jak można zrealizować to, co dla was jest ważne, jesteście osobami, które chcą się w ogóle rozwijać, to stwierdziliśmy, że jesteście dla nas dobrym audytorium, żebyśmy my z naszego rezerwuaru doświadczeń, że tak ładnie powiem, podzielili się tym, co wierzymy, że może wnieść wartość do tego, co robicie. No a trochę długo trwały te nasze zastanowienia również dzisiaj, bo mieliśmy tego live'a wyemitować trochę szybciej i z doświadczenia Wam powiem, że kiedy sam mam nagrywać jakiegoś live'a, no to pstryk, dosyć szybko się to odbywa. No a kiedy musieliśmy tutaj uzgodnić treści, scenariusze i kolejność z moją żoną, oczywiście nie będziemy się tego trzymali, no to wymagało to bardzo poważnych właśnie na szczycie uzgodnień, no i stąd też godzina dwudziesta druga się już punkt niemal zrobiła, ale wierzymy, że to i tak nie będzie przeszkadzało, bo to nagranie zostanie w przestrzeni no, na, na zawsze. Pamiętam, tak nawiasem mówiąc, tutaj to tło jest za mną, to tło też tak dość symbolicznie tutaj wykorzystujemy. To jest oczywiście tło prawdziwe, tak, prawdziwa nasza biblioteka. Od razu mi się przypomniało, bo sporo z tych książek przeczytaliśmy wspólnie, ale nie wiem, czy pamiętasz taki nasz wspólny wyjazd lata, lata temu, świeżo jak się poznaliśmy, do Bukowego Dworku, kiedy spędziliśmy kilka dni czytając książki, tak? Kilka dni po nocach siedzieliśmy, czytaliśmy książki, a tak się akurat składa to takie nasze wytłumaczenie tej późnej pory, że oboje jesteśmy takimi raczej nocnymi markami, po nocach siedzimy, dużo czytamy, dużo oglądamy, więc nie miejcie nam za, nam za złe i prosimy Was o wyrozumiałość, że o tej porze ta transmisja się odbywa. No dobrze, ale moi drodzy, dzisiaj chcielibyśmy dotknąć tak tytułem inauguracji, jak już mówimy o wyzwaniach i kwestiach, które mogą Was nurtować, chciałbym dotknąć takiego tematu, które, który zawiera się w tej przestrzeni sukcesów, porażek i różnych ważnych kwestii, które każdego z nas nurtują.
Bo przecież często bywa tak, że kiedy jesteśmy na fali, kiedy osiągamy coś, co nas cieszy, kiedy mamy ten mniejszy lub większy sukces, to wpadamy w takie poczucie, że jest fajnie, to nas trochę znieczula. Ale tak właśnie dzisiaj rozmawiając o tym, co nam się w życiu przydarzało i tym, co możemy się, czym możemy się z wami podzielić, doszliśmy do wniosku, że warto, żebyśmy porozmawiali o różnych życiowych wyzwaniach, trudnościach, które nas spotykają i żebyśmy na te kwestie spojrzeli z dwóch perspektyw. Jednej perspektywy mojej jako przedsiębiorcy i networkera, a drugiej perspektywy mojej żony jako, jak już na tym wywiadzie dwa miesiące temu powiedziałem, dziecka korporacji, ale jednocześnie później przedsiębiorcy, a jeszcze później dyplomowane, dyplomowanego coacha. I tak zaczęliśmy się też zastanawiać nad tym, żeby wpleść w tę naszą rozmowę jeszcze jeden wątek. Otóż my bardzo często tak między sobą dyskutujemy, oglądając tę przestrzeń mediów społecznościowych, jak wiele jest takich niedomówień, takich przekłamań, takiego braku, braku fachowości albo nazywania ekspertami tych, którzy są tak naprawdę pseudoekspertami. Mnie to osobiście bardzo boli, jeżeli mówimy o na przykład marketingu sieciowym. Mam duże ale do różnych marketerów networkowych, teoretycznych. Podobnie w tej przestrzeni dotyczącej coachingu, rozwoju. No i prawdę Wam tutaj muszę powiedzieć, zanim oddam głos mojej żonie, jak widzicie, długo zachowuję cierpliwość i pozwala mi gadać. To tak jak moja żona często miała ale, zwłaszcza kiedy prowadziliśmy jeszcze wspólną firmę networkową, do jakości ludzi, którzy w marketingu sieciowym działają. Ja zresztą też to, ale ciągle mam i dlatego mam takie przesłanie, żeby poprawić jakość tych ludzi, waszą, drogie koleżanki i koledzy, waszej pracy, waszych ludzi, waszych współpracowników i kolejnych podkolej networkerów. To podobnie ten temat dotyczy takich długich zębów trochę, które, które mieliśmy bardzo długo na różnej maści trenerów rozwoju osobistego, coachów i tak dalej, i tak dalej. Nawet pamiętam, jak ze dwa lata temu nagrałem taki dość szyderczy live zatytułowany Coach coacha coachem pogania, tak? I, i różne tego typu kwestie. No ale pozwólcie, że oddam teraz głos mojej żonie, bo właśnie o tym, co możemy wyciągnąć z różnych trudnych sytuacji, to chcielibyśmy na ten temat powiedzieć właśnie patrząc z dwóch perspektyw. Perspektyw networkera i perspektyw coacha i przedsiębiorcy. Więc spójrzmy na to z drugiej strony.
Na dzień dobry, na dobry wieczór to właśnie chciałam jeszcze raz Państwa wszystkich, Was wszystkich przywitać. Dziękuję za te pozdrowienia, które tutaj siedząc w milczeniu czytam, które do nas piszecie. To jest bardzo miłe, bardzo, bardzo dziękuję, dziękujemy. Jak miło, że w końcu mogę ja się odezwać. Zastanawiałam się przed chwilę, przez chwilę, czy mam robić tło, <laughs> czy mam robić na tym spotkanie tutaj online z Wami jako fototapeta, dodatek do tych książek, nie wiem.
Dostanie mi się.
<laughs> Czy jednak da mi Piotr odrobinę przestrzeni, żeby mogła się również wypowiedzieć i, i też również do was, do was odezwać. Kochani, a propos tego, co byśmy chcieli dzisiaj poruszyć na tym pierwszym naszym spotkaniu w cyklu właśnie tych rozmów na szczycie, to porażki i trudności. O porażkach i trudnościach, o różnych takich zakrętach życiowych Piotr bardzo wiele napisał w swojej książce. Ci, którzy już mieli możliwość, okazję, mam też przekonanie, że i przyjemność się z nią zapoznać, to wiedzą, o czym ja teraz mówię. Tych wszystkich, którzy jeszcze nie zapoznali się, nie przeczytali, naprawdę serdecznie zachęcam. Byłam pier- pierwszym cenzorem tej książki i no nie jest tutaj wielką tajemnicą, chociaż nie ma tego w książce, to zaznaczył zresztą mój dobry znajomy, że mówi tak, słuchaj, ale tam nie ma nic o tobie. No bo to nie jest książka o mnie, to jest książka o Piotrze, to jest książka o jego doświadczeniach, o jego życiu, aczkolwiek od lat siedemnastu ja jestem też no, współudziałowcem po części jakiejś tam niewielkiej, ale również tych, tych jego doświadczeń, bo, bo tyle lat jesteśmy razem i no, nie jestem oderwana od tego, co się, co się też u niego działo w tej przestrzeni biznesowej, bo o takiej chcemy tutaj rozmawiać, przede wszystkim o tej przestrzeni biznesowej. Porażki, trudności. To, co ja chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, co jest również udziałem bardzo takim wyraźnym mojego doświadczenia zawodowego, to to, że te porażki są. One są, by, by, były, będą. U wielu pewnie, pewnie też z Was, pewnie też dzielicie takie doświadczenia. Może teraz akurat są takie momenty trudne. I to, czym chciałabym Was podnieść, zmotywować, to to, żeby, żeby Wam przekazać, że one się kiedyś skończą. Oby jak najszybciej. I no, każdy z nas dostaje różne lekcje. Ja również, my również, jako małżeństwo, jako osoby wspólnie prowadzące biznes, dostaliśmy wiele lekcji, bardzo trudnych lekcji, ale one są niezwykle cenne. I chciałabym zachęcić Was dzisiaj w tej mojej krótkiej wypowiedzi, żebyście zechcieli, spróbowali spojrzeć na to w ten sposób, że te wszystkie trudności, te wszystkie wyzwania są nam dane po coś i one często są taką trampoliną do tego, co jest później, do lepszego później. Żeby mieć otwartą głowę i patrzeć w przyszłość pozytywnie, nawet jeżeli jest bardzo trudno. Wierzcie nam, mi, że nam też czasami jest naprawdę bardzo trudno i te wyzwania są z wysokiej półki. Ale staramy się utrzymać w sobie dobre nastawienie, wspierać się w tym dobrym nastawieniu, ponieważ mamy już też takie doświadczenie, że nawet jeżeli nam się wydawało, że to już jest naprawdę, no powiem bardzo dobitnie, dno w jakiejś tam płaszczyźnie, to po krótkim czasie okazywało się, że to była trampolina do rozwoju. Bo przez takie trudności, przez takie trudne doświadczenie, przez takie właśnie kroczenie ciemną doliną, Uczymy się nowości. Trudności są taką trampoliną do tego, żeby szukać rozwiązań. Jakby było nam fajnie, cieplutko i łatwo, to bardzo szybko moglibyśmy się okopać, rozleniwić, rozmościć i, i, i zostać w tym miejscu, w którym jesteśmy. A kiedy pojawiają się trudności, to z tymi trudnościami pojawiają się również wyzwania. I jeżeli te wyzwania w odpowiedni sposób podejmiemy, to one nas prowadzą do rozwoju i do lepszego jutra. I wychodzimy mądrzejsi i silniejsi z takich trudności i później możemy dzielić się też z innymi, możemy wspierać, pomagać, wyciąga, wyciągać pomocną dłoń do tych, którzy akurat w tym momencie mają takie zakręty. Więc trudności to są takie lekcje, które są po coś, ale one są też bardzo wartościowe. I jeżeli w taki sposób może ktoś na to popatrzeć, ma siłę, ma odwagę w taki sposób spojrzeć, to jest to coś, co będzie motorem do rozwoju, co będzie napędem, co będzie dobrem, jak się po pewnym czasie za siebie obejrzy i zobaczy, jak wiele wydarzyło się właśnie przez to, że gdzieś tam w którymś momencie było trudno.
Ja tak myślę, kiedy słucham Twojej wypowiedzi, że te trudności, które spotykały nas, tak, w jakiejś mierze Ciebie, one w Twoim przypadku inspirowały Ciebie do tego, żebyś zdobywała kolejne tytuły naukowe, tak? Czy nie jest tak? No bo tak naprawdę to, o tym mówiłem dwa miesiące temu, Ty kończąc tych pięć kierunków studiów, robiłaś to z takiego swojego pragnienia, żeby właśnie znajdować odpowiedzi na pytania, które Cię nurtowały i zadawa- zadawałaś sobie ciągle te pytanie, co możesz zrobić lepiej, czego jeszcze nie, nie umiesz, czego jeszcze musisz się nauczyć. Mam rację?
Tak, to prawda, ale jest to oczywiście kwestia mojej natury. Ja mam akurat taką naturę, że zaczynam poszukiwać. Jakby baza jest w tym, co, o czym powiedziałam przed chwilą. Gdzieś mi było niewygodnie, gdzieś mi było trudno i postanowiłam szukać rozwiązania, bo nie chciałam już trwać w tym, co właśnie było takie niekomfortowe. I ja idę do rozwoju, w kierunku rozwoju, również ucząc się, studiując, zdobywając nową wiedzę, fachową wiedzę, bo dla mnie to jest niezwykle cenne, żeby dobrej jakości wiedzę zdobyć, posiąść, dokształcić się, douczyć. I tak jak mówiłam na tym naszym wywiadzie, który był właśnie pierwszym naszym wspólnym wywiadem, nie wszyscy muszą mieć takie samo zaparcie, żeby sięgać po wykształcenie akademickie, bo to nie, to, to nie o to chodzi. To, to nie chodzi mi o to, żeby promować tylko tego rodzaju edukację, ale w ogóle, żeby sięgać po rozwiązania, żeby uczyć się nowości. I właśnie dokładnie to chciałam powiedzieć przed chwilą, że jeżeli mamy dyskomfort, jest nam niewygodnie w pewnej sytuacji, zaczynamy poszukiwać. Albo się załamiemy i będziemy siedzieć i, i na tych swoich y, trudnościach i porażkach, albo jeżeli będziemy szukać rozwiązań, to będziemy również musieli się pewnych rzeczy nauczyć. I to jest ten plus z tych wszystkich trudności, które w, w, pełnym rozrachunku później zobaczymy. Więc prawdą jest to, że ja akurat w takich momentach, kiedy potrzebowałam zmiany, sięgałam po nową edukację, po nowe wykształcenie, po, nowo, po nowy fach. No i tak się zrobiło, że, że się tych dyplomów nazbierało. Aczkolwiek nie o same dyplomy chodzi, o tym też mówiłam, dyplom dyplomami. To jest tylko dowód na to, że faktycznie jakiś tam etap edukacji przeszłam, ale chodzi o to, żeby korzystać z tej wiedzy. Ja korzystam, mi to daje wielką radość, daje mi też wielką taką swobodę, takie poczucie bezpieczeństwa, że jak nie tu, to gdzieś, a jak nie gdzieś, to jeszcze gdzieś. Cały czas w ruchu, cały czas w rozwoju i też do tego jak najbardziej Was chcę zachęcić, namówić, zainspirować.
A ja z kolei mam spojrzenie z tej drugiej strony, z tej strony przedsiębiorcy i networkera. I może tak dopowiem, kiedy żona wspominała o kalibrze kwestii, które stanowiły dla nas wyzwania, stanowią czasami tak, no bo jak człowiek działa, coś robi, kiedy prowadzi się różne przedsięwzięcia biznesowe, to wraz ze skalą tych przedsięwzięć pojawia się skala wyzwań, kiedy staje się na zakręcie. I jest takie powiedzenie, każdemu dobrze znane, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I rzeczywiście my się nauczyliśmy w taki sposób te różne wyzwania postrzegać. I jak sięgnę pamięcią wstecz, to tych sytuacji, które opisuję w książce, naliczyłbym bardzo, bardzo wiele, a tych, których nie opisuję w książce, które się w późniejszych czasach wydarzały, czy, czy po prostu nie uznałem za stosowne, żeby o nich pisać, jest równie wiele. I tak prawdę mówiąc, to wraz ze wzrostem działalności i apetytów na działalność, skala tych wyzwań, przed którymi stajemy i skala potencjalnie tych różnych wpadek, czyli ta wysokość drabiny, z której się spada, rzeczywiście rośnie. Ale przekładając to na język marketingu sieciowego, to często mówię o tym i tym chciałbym do tego, do zastanowienia nad tym tematem chciałbym Was nakłonić. Jest kwestia inwestowania w ludzi, bo ile w biznesie tradycyjnym mówimy o inwestowaniu na przykład w towar, w jakieś przedsięwzięcia, firmy, kupowanie czegoś tam, co stanowi aktywa biznesowe, no to w marketingu sieciowym aktywami są ludzie, tak? No i to, że my inwestujemy swój czas, bardzo często niestety zdarza się tak, że ten czas inwestujemy niewłaściwie, że trudno nam właściwie ocenić wartość naszej inwestycji w danego człowieka. Często potem wiorą, idą za tym wielkie zawody, tak, że poznaliśmy kogoś, ktoś obiecywał dużo, nic z tego nie wyszło, daliśmy mu od siebie bardzo dużo, dużo energii, dużo różnego nakładu, poświęcenia czasami i okazuje się taka osoba i to całe nasze działanie nietrafioną inwestycją.
Mi się to wielokrotnie przydarzało i czasami pojawiały się takie pytania, tak zwłaszcza kiedy byłem na początku tej drogi, drogi networkera, czy nie machnąć na to ręką, skoro ludzie są tacy bardzo często niesłowni, czy też jednak trwać dalej i jakie jest na to antidotum. No i tak jak w biznesie, tak jest moje przekonanie, człowiek patrząc na to powiedzenie nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, i zadając sobie pytanie, czego się mogę dzięki temu nauczyć i idąc dalej, dokonując innych działań, tych inwestycji, czasami niekoniecznie pieniędzy, ale czasu, to podobnie rzecz ma się do marketingu sieciowego. Po prostu, jeżeli poniosłeś porażkę w pracy z jakimiś ludźmi, z jakimś zespołem, coś się nie udało, ktoś cię zawiódł, albo jakaś grupa ludzi cię zawiodła, a czasami firma cię zawiodła, no to po prostu potraktuj to jako pewne doświadczenie, które ci ma cię ubogacić. No i na szczęście można zacząć w, bez jakiegoś specjalnego ryzyka i nakładu po raz kolejny z nowymi ludźmi. I mam takie przekonanie, że wszystkie porażki, które mamy na swoim koncie, można widzieć jak, jak tę przysłowiową szklankę, tak? Albo do połowy pełną, albo do połowy pustą. Innymi słowy, oglądać ją z dwóch stron, tak? Albo ze strony tego pytania, czego możemy się dzięki temu nauczyć, albo z drugiej strony traktować to jako przyczynek do tego, żeby machnąć ręką, poddać się, powiedzieć, że jesteśmy do niczego, albo świat, albo ludzie do niczego. No i oczywiście do takiej postawy, od takiej postawy Was zniechęcam. Fakt jest jednak taki, że to nie jest tak, że jeżeli dzisiaj jesteś na fali, to będzie tak zawsze. I ja z perspektywy moich pięćdziesięciu pięciu lat to z całą mocą chcę potwierdzić, tak? Jak to Rzymianie starożytni mówili, jeśli pragniesz pokoju, gotuj się na wojnę. Więc jeśli pragniesz, parafrazując to oczywiście, jeśli pragniesz tego, aby wiodło ci się dobrze, bądź przygotowany na gorsze czasy. Bądź przygotowany mentalnie, bądź przy-, przygotowany, jeśli potrafisz organizacyjnie, również jeżeli chodzi o jakieś zasoby, bo to nie jest tak, że jeżeli dzisiaj jest super, to będzie super zawsze. E, oczywiście tego byśmy sobie życzyli, ale też z drugiej strony to nie jest tak, że jeżeli dzisiaj jest źle, e, a czasami nawet bardzo źle, to że tak będzie zawsze. Przyjmij po prostu taką postawę, że jeżeli wyciągasz wnioski z danej sytuacji, z tego, co tobie się dzisiaj przydarza i gotów jesteś wykonać jakąś akcję na bazie tego doświadczenia, no to tylko i wyłącznie może to prowadzić do twojego rozwoju. A ponieważ przyjęliśmy, że się tutaj spotykamy w gronie ludzi prorozwojowych, no to wierzę, że te nasze tutaj wypowiedzi będą dla was pomocne.
To co? Słuchajcie, moi drodzy, tak ustawowe dwadzieścia pięć minut już minęło. Wiemy, że przeciąganie o tej porze jest, no tak najogólniej mówiąc, nie bardzo moralne. Chciałabyś jeszcze coś dopowiedzieć?
Co ja bym jeszcze chciała Wam dodać dzisiaj? Jeżeli w Twoim życiu teraz jest jakiś taki czas suszy, jest trudno, to chcę Cię zainspirować do tego, żebyś uwierzyła, uwierzył, że to się skończy, że za jakiś czas, dla kogoś krótszy, dla kogoś dłuższy, bo to wszystko zależy od sytuacji, od okoliczności, przyjdzie czas obfitości. Takim dobrym słowem chcę się dzisiaj z Wami pożegnać, taką dobrą nadzieją, bo to nie jest tak, że niepowodzenia i porażki są, trwają w nieskończoność. Ten czas, takiej, taki okres suszy, trudności się kończy i przychodzi czas obfitości. Jak to wiadomo z pewnych źródeł, lata chude, lata tłuste, niekoniecznie to się musi na lata przekładać, czasami to są miesiące, czasami tygodnie. Jest trudno, to się skończy i będzie dobrze. Więc bądźcie pełni nadziei, że nawet jeżeli jest w tej chwili pod górkę, nawet jeżeli w tej chwili są jakieś takie duże wyzwania, trudne wyzwania, one się skończą i przyjdzie, przyjdzie czas obfitości. I też do czego zachęcam, miejcie odwagę prosić niektóre osoby, do których macie zaufanie, o pomoc, bo my czasami mamy z tym trudności, żeby poprosić o pomoc. Tak po prostu, tak po prostu. Jeżeli macie wobec, wokół siebie osoby wam życzliwe, albo te, które mają takie zasoby, których właśnie teraz potrzebujecie, to poproście po prostu o nie. A oddacie komuś, albo im, albo innym, w innym momencie, wtedy, kiedy ktoś inny będzie w dołku i będzie potrzebował takiej właśnie pomocnej dłoni, takiego złapania za rękę i pociągnięcia do góry. Ja nauczyłam się korzystać z pomocy. Były takie okresy w moim życiu, jeszcze jak byłam taką młodszą, wojującą menedżerką, że nie umiałam prosić o pomoc. Na szczęście wraz z wiekiem i z doświadczeniem i z taką pokorą życiową przyszła też i umiejętność proszenia o pomoc. I czasami naprawdę ta pomoc przychodzi od osób, od których bym się nie spodziewała, a czasami po prostu mam konkretną osobę, do której idę i proszę i otrzymuję. I to jest ten moment, kiedy, po, kiedy zaczynam się dźwigać w górę, a za jakiś czas zupełnie bezinteresownie ja wyciągam rękę do wielu innych osób, które są w potrzebie. I tak w taki sposób to się pięknie przez pączkowanie, tak jak marketing sieciowy, rozprzestrzenia. Więc miejcie odwagę prosić o pomoc, jeżeli macie trudno, i miejcie nadzieję w to, że naprawdę ten czas trudności się skończy i, i będzie też czas takiego dobrego prosperity. A wierzę, że też wie, wielu z Was, którzy właśnie nas dzisiaj oglądacie, jesteście w tym takim fajnym swoim czasie wzrostu, rozwoju yy, i satysfakcji z tego, co robicie i, i miejsca, w którym jesteście.
Słuchajcie, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Nie zarzekamy się, jak regularnie będziemy tutaj z Wami się dzielić i występować wspólnie, ale na pewno będziecie nas dość często mieli szansę zobaczyć. Przy czym będzie ta transmisja zawsze publikowana na fanpage'u, tak, tym moim fanpage'u Piotr Krenig o przedsiębiorczości, biznesie i rozwoju. Dlatego zachęcam Was do tego, żebyście udostępnili i oczywiście, żebyście polubili albo osoby, które będą miały okazję oglądać, bo ktoś im udostępni, to żeby te osoby też polubiły ten fanpage. Wtedy zgodnie z algorytmami Facebooka macie szansę dowiedzieć się, że coś się tutaj dzieje. Na czym nam bardzo zależy, bo wierzymy, że im z większą ilością ludzi się podzielimy, tym więcej będzie w tej przestrzeni tego zwrotu pozytywnego również dla nas.
Kochani, dziękujemy Wam za Wasz czas, za to, że jesteście z nami, że nas oglądacie, że komentujecie, że dzielicie się swoimi refleksjami. Dziękuję za to, że dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami online. I do zobaczenia niebawem.
Dziękujemy. Do zobaczenia, dobrej nocy, trzymajcie się, do zobaczenia.
Cześć.